Stosunkowo często zdarza się, że błędnie odczytujemy intencje innych, co negatywnie wpływa na nasze relacje i efektywność pracy. Najgorsze jest, gdy dzieje się tak, gdy zarządzamy ludźmi, co bezpośrednio wpływa na nasz zespół i przede wszystkim na nas. Kluczem do zrozumienia pracowników jest ich poznanie i o tym w dzisiejszym odcinku. Nazywam się Anita Kubanek i na co dzień zawodowo aktywuję potencjał ludzi i organizacji. Brałam udział w projekcie unijnym, w którym badaliśmy efektywność pracowników 50+ i wykorzystywaliśmy do tego różnego rodzaju ankiety, formularze, pytania. I najczęściej padającym zdaniem z ust pracowników było: nikt nigdy mnie o to nie zapytał. No właśnie, nie pytamy, nie badamy, przez co odbieramy sobie możliwość zarządzania naszymi pracownikami na najwyższym poziomie. Przedstawię Ci dziś 10 narzędzi, 10 sugestii, jak badać Twoich pracowników. Sugestia numer 1. Pierwszym narzędziem, które jest dostępne w internecie zupełnie za darmo, jest test na kolory osobowości Hartmana. Dzięki temu narzędziu możesz zweryfikować, czy Twój pracownik jest niebieski, zielony, żółty czy czerwony i poznać intencje i motywację jego zachowań. Sugestia numer 2. Kolejnym testem, który możesz wykorzystać i który jest również dostępny, jest test na rolę w zespole Belbina. Dzięki temu testowi możesz zweryfikować, czy Twój pracownik jest człowiekiem akcji, człowiekiem kontaktów, czy siewcą idei i będzie świetny w generowaniu pomysłów, ale nie będzie już praktycznym organizatorem. Kolejnym testem, również dostępnym w internecie i również darmowym, jest test na style interpersonalne Marstona. Dzięki temu testowi możesz dowiedzieć się, jakie zachowania preferuje Twój pracownik. Czy jest to działanie, czy ceni sobie harmonię, ekspresję, czy porządkowanie. Narzędzie numer 4. Kolejny test to test na predyspozycje zawodowe Twojego pracownika, opracowany przez Hollanda, który jest również dostępny w internecie. Dzięki temu narzędziu możesz zweryfikować, czy Twój pracownik to typ społeczny, przedsiębiorczy czy badawczy, co bezpośrednio wpływa na pracę w zespole. Sugestia numer 5 to test Gallupa. Test ten jest dostępny w internecie, jednak płatny w dwóch wersjach. W wersji tańszej i droższej. Droższa to 32 wrodzone cechy, wrodzone talenty Twojego pracownika.
Tańsza wersja to 5 podstawowych, najważniejszych cech i talentów. Dzięki temu narzędziu możesz zweryfikować, czy Twój pracownik ceni sobie bliskość pracy, czy jest osobą, która stawia na rozwój, czy preferuje naukę i jaki ma codzienny styl bycia. Sugestia numer 6. Tutaj znajdzie się miejsce na Freeze, który jest testem płatnym i wymaga udziału licencjonowanego trenera. Niemniej jednak jest on bardzo miarodajny i bardzo ciekawy z punktu widzenia poznania Twoich pracowników. Dzięki niemu możesz dowiedzieć się, czy Twój pracownik to badacz, partner, wizjoner czy zawodnik, co ma bezpośredni wpływ na efektywność Twojego zespołu. Kolejnym, siódmym testem jest test na 16 osobowości, który z powodzeniem możesz znaleźć w internecie i jest on za darmo. Dzięki temu testowi możesz... <laughs> Chciałam powiedzieć dwa słowa w jednym momencie i mi nie... Dzięki temu testowi możesz bardzo szczegółowo zbadać swojego pracownika pod kątem jego zachowań w codziennym życiu zawodowym. Czy jest on dowódcą, dyskutantem, logikiem, czy może architektem. Sugestia numer 8 to nie narzędzie, tylko sugestia, jak badać. Przede wszystkim pytaj. Nawet jeżeli nie wykorzystujesz testów, pytaj swoich pracowników. Proś ich o informację zwrotną. Żeby dobrze zarządzać, musisz wiedzieć, a żeby wiedzieć, musisz zapytać. I to jest klucz do Twojego sukcesu, żebyś poznał swoich pracowników i zarządzał nimi na najwyższym poziomie. Kolejna sugestia to słuchaj. Wsłuchaj się w swojego pracownika i w to, jakie odpowiedzi Ci udziela. Żyjemy w świecie nanosekundy. Bardzo często brakuje nam czasu na to, żeby wysłuchać innych i żeby poddać to refleksji. Znajdź czas, żeby poznać innych. Bez tego nie osiągniesz sukcesu na kanwie zarządzania ludźmi. Ostatnia sugestia, ostatnia dobra praktyka: obserwuj. Jest to element dodatkowy obok pytaj i słuchaj, który powinien być wpisany w kluczowe czynniki sukcesu każdego menadżera. Bez obserwacji, bez zbierania danych z otoczenia testy nie wystarczą. Musisz weryfikować, musisz testować, musisz patrzeć, zbierać te dane i przetwarzać je, wyciągać wnioski. Dzięki czemu Twoje zarządzanie będzie efektywne i nie będzie wydmuszką. Przedstawiłam Ci 10 sugestii i narzędzi, jak możesz zbadać swoich pracowników po to, żeby ich lepiej poznać i po to, żeby efektywnie i skutecznie nimi zarządzać. Teraz Twoja kolej. Jeżeli miałbyś pytania, chciałbyś zweryfikować wyniki, skontaktuj się ze mną. Trzymam za Ciebie kciuki i życzę powodzenia na kanwie jakościowego zarządzania ludźmi.